Świadomość Polaków rośnie w zakresie wpływu ekologii cyfrowej na środowisko. Jest, chociaż jest zróżnicowana w zależności od tego, w jakiej grupie jesteśmy społecznej, jakie mamy wykształcenie, czy też od tego, jaki mamy dostęp do informacji, albo po prostu jak interesujemy się kwestiami związanymi z technologią. Warto tutaj też wspomnieć o tym, że coraz większa część konsumentów jest pokoleniem digital natives, czyli osobami, które obcują z technologią od samego początku, tak naprawdę od urodzenia, i dla nich ten aspekt ekologii cyfrowej jest raz, że znany, ale dwa też dużo bardziej istotny niż dla innych pokoleń. Działaniami, które najłatwiej nam wdrożyć, jeżeli chodzi o wpływ ekologii cyfrowej w ogóle na środowisko, jest między innymi ograniczenie po prostu korzystania z technologii. Tutaj bardzo proste czynności możemy wymienić typu regularne czy czyszczenie skrzynki mailowej, czy ograniczenie oglądania filmów za pomocą kanałów streamingowych, czy po prostu skrócenie czasu w ogóle korzystania z na przykład smartfona. Można też tutaj dopowiedzieć takie kwestie, które są związane z dbaniem o sprzęt, czyli przedłużaniem żywotności tego sprzętu, z którego korzystamy, na przykład ładowanie nie wiem, telefonów czy laptopów zgodnie z tym, jak wskazuje to producent. Według badania The Protocol co trzeci Polak kupił używany smartfon. Jest to też urządzenie, które jest najpopularniejsze, jeżeli chodzi o ten obieg z drugiej ręki. Na drugim miejscu są laptopy i tutaj do zakupu lub sprzedaży używanego laptopa zadeklarowało się ponad pięćdziesiąt procent badanych. To, co może zachęcić do rozwoju tego trendu, to jest tak naprawdę transparentność i rzetelność firm, które oferują ten sprzęt, aby zasady tego, jak on był odnowiony i zasady gwarancji były jasne, czytelne, zrozumiałe i tak, aby zachęciły tych największych sceptyków. Ten trend przede wszystkim ogranicza nam zużycie energii, zapotrzebowanie na energię i wodę, ogranicza też ilość odpadów elektronicznych. Ma też taki, takie zadanie promocji tak naprawdę gospodarki o zamkniętym obiegu. Rozwija też tak naprawdę branżę naprawczą i cały biznes z tym związany.